Dzień dobry, bliźnięta. Witam na moim kanale Blue Fish Tarot. To jest czytanie dla Was na październik 2025. Do tego czytania wybrałam tarot Magicznego Lasu. Jest to taka talia, w której głównymi bohaterami są zwierzęta. Jest ona pełna humoru i wybrałam tę talię w zasadzie może po to, żeby właśnie w tym miesiącu, żeby nie podchodzić do życia tak totalnie serio. I zobaczmy, co ta talia nam chce przekazać w tym miesiącu, jak ona będzie z nami pracować. Najpierw główna energia dla bliźniąt. Przypominam, że to czytanie jest przeznaczone nie tylko dla bliźniąt słonecznych, ale również tych, które posiadają ascendent, Wenus, Marsa, Księżyc i inne planety w bliźniętach. Ogólna energia. Ogólna energia dla bliźniąt. Mamy tutaj rycerza buław. Jak w takim razie będą wyglądały relacje u bliźniąt w październiku? Dwie karty. 7 buław i kapłan. Jak będą wyglądały finanse? I mamy tutaj rydwan i 8 mieczy. Jak będzie wyglądała, jaka jest dla Was rada w październiku? 3 kielichy. I jak będzie wyglądał w takim razie koniec miesiąca? Król buław. I na spodzie talii mamy, przepraszam, to jest rycerz mieczy, a to jest paź. Przepraszam, rycerz buław, paź buław. Nie, przepraszam. Paź buław, <laughs> ogólna energia paź buław, rycerz buław. Przez to, że są te żabki, to tak trudno mi określić, która z nich jest rycerzem, a która paziem. Dobra. Żeby było widać lepiej, żeby się to poprzesuwać. Dobra. Mamy tego pazia buław. Ogólna energia. Czyli dojdą do Was dobre wiadomości. Może pojawić się wokół Was taka młoda osoba, która będzie jakby zachęcać Was do nowych działań, do nowych projektów. Może przynieść takie dobre wiadomości dla Was i może również podsuwać Wam nowe, ciekawe pomysły.
Pamiętajcie tylko, że takie pazie buław zazwyczaj zapalają się do czegoś, ale podsuwają te pomysły, ale no już z realizacją tych pomysłów jest trochę trudniej. Mogą Wam też podsunąć taki pomysł, wciągnąć Was w jakąś sytuację, a później Was z tym na przykład zostawić samych. Lub Wy możecie być taką osobą w tym miesiącu. Ale paź buław chce gdzieś wyruszyć, paź buław chce coś robić, działać, wymyślać. On chce zdobywać nową wiedzę, on chce odkrywać nowe terytoria, on chce poznawać nowych ludzi. On się naprawdę zapala do czegoś. To jest taka iskra zapalna w tarocie. Ja sobie zawsze to tak wyobrażam. No i tutaj pojawi się taka osoba, może z czymś nowym, z jakąś nową tutaj propozycją. I może będziecie w takiej sytuacji, gdzie będziecie musieli, żeby będziecie mieli raczej dość obronną postawę, że na przykład nie będziecie chcieli wpuścić tej osoby, a jednak Wam tu na przykład przepisy będą mówiły, że raczej musicie coś takiego zrobić, ponieważ są jakieś nakazy, przepisy i tak dalej, że stoi nad Wami jakaś wyższa instytucja, która no niestety będzie miała tutaj coś do powiedzenia. Wy możecie się bronić przed tą instytucją, przed tą hierarchią, przed tą osobą, która będzie miała na przykład nad wami jakby większą władzę, będzie miała nad wami jakby takie, no będzie miała coś do powiedzenia, będzie wiedziała więcej, będzie dyktowała, co macie na przykład zrobić. Wy możecie się przed tym bronić i nie chcieć dopuścić nic nowego lub kogoś nowego. Tymczasem ta instytucja będzie tutaj miała więcej do powiedzenia niż wy. Ja mam takie wrażenie, że może być wam coś, może będziecie się bali, że będzie wam coś odebrane, zabrane i wy będziecie na przykład chcieli bronić swojego stanowiska, bronić swojej pozycji w pracy. Może nie będziecie chcieli na przykład dopuścić kogoś do swojego domu, jakaś instytucja będzie tutaj chciała wkroczyć w jakąś sytuację. Tymczasem okaże się, że no nie będziecie mieli wyjścia. I możecie nie widzieć wyjścia tego z tej sytuacji, bo jest ten rydwan i osiem mieczy. Może to dotyczyć jakiejś podróży, może to dotyczyć nowego zadania, może to dotyczyć, może nie będziecie wiedzieli, jak na przykład wyjść z jakiejś sytuacji z sukcesem. Może wam się wydawać, że macie jakieś blokady, same blokady na drodze, że nic wam nie idzie, że jest jakaś... Wy chcecie z jakimś impetem wkroczyć w jakąś sytuację i nagle się pojawi jakiś problem. Nie wiadomo skąd. Może się chcecie gdzieś przeprowadzić, może chcecie się gdzieś przenieść i nagle może się okazać, że niestety, ale tutaj pojawi się jakaś przeszkoda, która może Wam sprawić problem. I teraz zalecane Wam jest właśnie te trzy kielichy, czyli może pomoc w tej sytuacji od strony znajomych, celebracja to z jakiegoś sukcesu tutaj ze znajomymi. Tutaj ci znajomi mogą się okazać bardzo, bardzo pomocni i potrzebni w tym miesiącu u Was. Może Wy po prostu nie widzicie, że są osoby wokół Was, które są chętne do pomocy, które chcą tutaj jakby Wam pomóc rozwiązać te problemy, z którymi Wy się borykacie. Może nawet pomóc Wam z przeprowadzką. A Wy tego możecie nie widzieć, że są wokół Was osoby, które mogą Wam pomóc. Może być też tak, że będziecie chcieli zrobić coś sami, ale na przykład są takie przepisy, które mówią, że niestety nie możecie tego zrobić sami, że nie możecie być sami w coś zaangażowani, że nie możecie na przykład sami decydować o czymś, bo jest nad wami jakaś hierarchia, która będzie o tym decydować. Kto i dlaczego ma być w coś zaangażowany. No i Wam jest tutaj jakby nawet zwrócenie się do tych znajomych i o pomoc może. I otwarcie się na te osoby, bo tutaj jesteście bardzo zblokowani. Tutaj nawet możecie mówić, że ja nie mam jakby kontroli nad tym wszystkim. Wam się może wydawać, że tutaj jesteście jakoś zblokowani, że możecie w finansach chcieć objąć jakąś kontrolę nad czymś, ale nie będziecie wiedzieli jak.
Może być jakaś instytucja, która Wam stoi na drodze. Na koniec miesiąca mamy tego króla buław. No tutaj może się pojawić ten, wydawałoby się, że król paź buław, który nagle okaże się, że zasiądzie na jakimś tronie. Może się okazać, że ta osoba może być bardzo kluczowa w tym miesiącu, jeśli chodzi o Wasz rozwój. Bo ta osoba może Wam pomóc wyjść z tej zablokowanej sytuacji, która Was w jakiś sposób ograniczała. Ta osoba może Wam pokazać, w jaki sposób, w jak twórczy sposób można sobie poradzić z różnego rodzaju problemami. No tutaj są, ja bym powiedziała, że w przeszłości, ona się mogła pojawić już w przeszłości, ta osoba. Ta osoba mogła się pojawić w przeszłości, wskoczyła w jakąś sytuację i mogła się okazać takim, jakby to powiedzieć, kimś, kto zapalił się z pasją podszedł do jakiegoś problemu, rozwiązał z jakąś taką pasją i zaangażowaniem jakiś problem, który może dotyczył Was. No i ja mam wrażenie, że ten król buław, Wam się może nawet wydawać, że to jest jakiś paź, że to jest ktoś, kto jest niedojrzały, że ktoś, kto może za mało wie. Pod koniec miesiąca może się okazać jednak, że to jest osoba bardzo dojrzała. To jest osoba, która jest na właściwym stanowisku, we właściwym czasie i miejscu. I ona wie, co robi ten król buław. Może to być też tak, że Wy do tej pory na przykład nie widzieliście potencjału, który ta osoba w sobie ma. Nie doceniliście tej osoby. Może Wam jest właśnie zalecane to, żeby się otworzyć na tę osobę i zdjąć tę opaskę z oczu. Możecie nawet udawać, że nie widzicie tej osoby. Zobaczmy w takim razie, jaka jest dodatkowa informacja dla bliźniąt w październiku 2025 od ciasteczkowych wróżb.
Mamy tutaj manifestację, ale jeszcze jedna karta i okazję. Czyli tak. Obfity czas czeka na Ciebie. Twoje marzenia mogą się spełnić tuż przed Twoimi oczami. No właśnie, bo Wy może tego nie widzicie, że ktoś lub coś może Wam przynieść tutaj rozwiązanie w jakiejś sytuacji i to może być Wasze spełnione marzenie. Może po prostu tego nie widzicie na razie. No i okazję. Bardzo ważna oferta będzie zrobiona, będzie Wam przedstawiona i tu jest napisane: ubierz się na to spotkanie, aby wywrzeć wrażenie. Czyli macie się <laughs> jakoś fajnie ubrać na to spotkanie, żeby wywrzeć wrażenie na tej osobie. Lub odwrotnie też może być. No właśnie, bo tutaj mamy tego króla buław, który może wywrzeć na Was jakieś ogromne wrażenie. Może być tak, że będziecie pod koniec miesiąca po prostu zafascynowani tą nową osobą, która się pojawi w Waszym otoczeniu. Także to wszystko, moje drogie bliźnięta, w październiku dla Was. Jeśli podobało Wam się to czytanie, to zapraszam do polubienia tego czytania, za komentarz. Zapraszam do komentowania i do zobaczenia w kolejnych czytaniach.